Ministerstwo Rozwoju Regionalnego po dokładnych analizach stwierdza bezpodstawność sformułowanych przez OLAF zarzutów, a także nie akceptuje konkluzji przedstawionych w raporcie OLAF-u. Stwierdzone nieprawidłowości nie potwierdziły w żaden sposób posiadane dokumenty, jak również nie potwierdzono konieczności zwrotu żadnych środków przeznaczonych na współfinansowanie tego projektu. Kontrola przeprowadzona przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego nie potwierdziła ustaleń, do jakich doszli inspektorzy, audytorzy OLAF-u. Co więcej, strona polska stwierdza, że raport OLAF-u ma charakter tendencyjny, nierzetelny, a przedstawione w nim y, hipotezy nie mają żadnego potwierdzenia. Proszę Państwa, Ministerstwo Rozwoju Regionalnego oczekuje wycofania tegoż, tych, tych zarzutów i rekomendacji przedstawionych w raporcie OLAF-u. Jednocześnie stoi na stanowisku, że do czasu wyjaśnienia całej sprawy nie będą w żaden sposób podejmowane żadne decyzje dotyczące zwrotu dofinansowania.